Po raz 12 gościmy prezentację uczelni z naszego terenu wschodniego, nie tylko z województwa podlaskiego, ale również z Lublina i Białej Podlaskiej. Nasi uczniowie chętnie zapoznają się z ofertą uczelni wyższych, a my ich zachęcamy, żeby wybierali uczelnie nasze podlaskie i podejmowali pracę tutaj. Nasza Politechnika Białostocka cieszy się dużym powodzeniem w wyborach naszych uczniów. Wielu naszych uczniów studiuje. Nasi uczniowie też angażują się w różne projekty Politechniki Białostockiej, czyli w projekty technologiczne, w rozwój technologii.
Bartosz Mikiciński, niedługo już absolwent liceum i zainteresowany jestem kierunkami, które mają przyszłość. Zaciekawiła mnie mechatronika, która jest też i ciekawym kierunkiem, ponieważ jest to taki kierunek, w którym można się wykazać kreatywnością i można tutaj się wykazać także tą intelektualnością, tym jak można coś skonstruować. I też i warunki mnie bardzo interesują, jak uczelnia może dostosować się do różnych osób. Są osoby takie z niepełnosprawnościami i to jest dobre, że uczelnie mają też dla nich dostosowania i takie ciekawe kierunki, które mogą na pewno się dla nich przydać w życiu współczesnym.
Jestem Michał, generalnie to przyjechałem z Lublina. Jestem zainteresowany kierunkiem transport na waszej Politechnice, ale aktualnie jeszcze się rozglądam i szukam czegoś ciekawego dla siebie. I jestem po rozszerzonej maturze z matematyki, także wydaje mi się, że to będzie coś w tym kierunku.
Jestem Karolina Bartosiuk. Na stoisku Politechniki Białostockiej bardzo dużo dowiedziałam się o kierunku logistyka i bardzo mnie to interesuje, gdyż chciałabym się na nie wybrać, więc bardzo polecam.
Nazywam się Ola Dekarz, chodzę do klasy czwartej C. Interesuje mnie Politechnika Białostocka, ponieważ chciałabym się udać na kierunek informatyka ekonometrii jako pierwszy wybór, albo drugi związany już bardziej z moją pasją, jako grafika i architektura krajobrazu. No zobaczymy, czy się dostanę, <laughs> mam nadzieję, że tak.